W telewizyjnym tygodniku Praca, Biznes, Innowacje. Dzisiaj w naszym programie więcej pieniędzy dla dolnośląskich firm. Kto i dlaczego otrzyma wyższe wsparcie z Brukseli, wyjaśnimy już za chwilę. Zapraszamy. Sprawdzimy też, czy dbałość o urodę może stanowić podstawę innowacyjnego biznesu. Rozwój gospodarczy i cywilizacyjny sprawiły, że Polacy coraz bardziej o siebie dbają. Chodzi nie tylko o zdrowie i dobrą kondycję, ale także o estetyczny wygląd. To bardzo szybko rosnący rynek, na którym dolnośląskie firmy mają sporo do powiedzenia. Przykładem jest wrocławska Clarena.
Polski rynek kosmetyczny w tej chwili jest całkowicie na światowym poziomie. Nie ma tutaj jakichś drastycznych różnic między urządzeniami kosmetycznymi w Polsce i w reszcie świata.
Firma od 10 lat zaopatruje gabinety kosmetyczne, salony piękności i spa.
Myślę, że przede wszystkim z gabinetów kosmetycznych korzystają kobiety i dzisiejsza kobieta jest kobietą zadbaną. I stąd też w dzisiejszych czasach dużo więcej kobiet w ogóle generalnie korzysta z usług tego typu.
Najnowszy pomysł zrealizowany we Wrocławiu to uruchomienie własnej produkcji urządzeń kosmetologicznych.
Dostaliśmy informację, że urządzenia tak naprawdę są bardzo podobne. Brakuje jakichś świeżych, nowych rozwiązań w urządzeniach kosmetycznych. Było takie zapotrzebowanie i to było powodem powstania tych innowacyjnych zmian i innowacyjnych rozwiązań. Przykładem tego jest na przykład facelifting. Jest to urządzenie, które w innych wersjach wymaga ogromnej wiedzy od kosmetyczki. To może być nawet wielomiesięczne szkolenie, w którym musi poznać dokładnie cały układ mięśniowy twarzy, wszystkie przyczepy mięśniowe, wiedzieć, w jakiej kolejności, jakimi impulsami stymulować jakie mięśnie, jak długo, aby wykonać cały zabieg. Nasze rozwiązanie jest tutaj jedyne w swoim rodzaju. Zastosowaliśmy taki prosty układ detekcji, który wyświetla na panelu miejsce, w którym trzeba przykleić daną elektrodę.
Realizacja dwuletniego projektu inwestycyjnego kosztowała 2 miliony złotych.
Od kilku lat jesteśmy liderem w tej branży. Nasza pozycja jest ugruntowana, zdystansowaliśmy konkurencję i w tej chwili możemy zająć się promocją naszych produktów za granicami. Już współpracujemy z 9 krajami.
Taki pomysł na rozwój doceniła kapituła Dolnośląskich Gryfów. Firma została laureatem tegorocznej nagrody w kategorii specjalnej.